Witam. Dzisiaj przyszły mi dwa akwaria, które będę uruchamiał. A więc tak, no dzisiaj już dużo nie zrobię, bo jest wieczór. Po prostu zasypię tylko yy, ziemią, bo tego będę używał akurat tutaj. To jest tam ziemia dla krewetek, ale tylko że mam, no to po prostu tego użyję jako podłoże. No nie będę tu jakiejś warstwy grubej robił, cieniutką warstewkę, bo rośliny, które tu będą, po prostu nie potrzebują jakiejś tam dużej, grubej warstwy, czy tam żwiru, czy w ogóle jakiegokolwiek podłoża. Ok, sobie zatrzymię i za chwilę pokażę. Podłoże już zasypane. Tak jak mówiłem, jest to podłoże stosowane przy hodowli krewetek, ale że krewetek już po prostu nie, znaczy mam jeszcze krewetki, ale już, że tak powiem, wychodzę z nich. Będą same rybki, więc aby nie wyrzucać, po prostu zastosuję je tutaj. Jest to podłoże aktywne, ale nie, on nie przeszkadza to w hodowli ryb. Akurat, no tak jak widać, już też włożyłem filtry. Jutro postaram się zalać to wodą już. O, filtry. Filtry stosuję takie. Sprawdzają mi się akurat w tych akwariach. No, w większych też się sprawdzają. Nie zapychają się zbyt szybko. Tak jak to ma miejsce przy, przy stosowaniu innych filtrów. Na przykład tego typu te udżetów. Udżety dość szybko się zapychają. Zwłaszcza jak karmimy, karmimy płatkami czy czymkolwiek. Te, te filtry akurat już nie stosuję. Przy krewetkach one się sprawdzały, ale przy rybach już nie. Przy rybach te są, te są dużo lepsze. Tak jak mówiłem, jutro już będę zalewał tutaj te akwaria i pokażę wszystko też. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia jutro.